Cześć złomiarze, witajcie w pierwszym odcinku z serii motocykli i motorowerów widzów. Ale w tym przypadku to nie wiem, czy złomiarze, czy tuningowcy, bo Michał, cześć, który dzisiaj do mnie przyjechał z okolic Oświęcimia.
Witam.
No tutaj widzę, że mało chyba co zostało z seryjnego Simsona S pięćdziesiąt jeden, przynajmniej jak ja oglądam ogłoszenia, to te Simsony wyglądają zdecydowanie inaczej. Ja jestem z Krakowa, Michał jest z okolic Oświęcimia i dzisiaj do mnie nim przyjechał. To nie jest tak, że zapakował go na lawetę, przywiózł busikiem. Michał po prostu użytkuje ten motorower tak normalnie. Powiedziałeś mi, że zrobiłeś nim ile kilometrów?
No trzydzieści tysięcy w, w ciągu całej swojej kariery na tym mopliku.
A jak dawno go masz?
No już no trzeci rok leci, już przebija.
Czyli w trzy lata trzydzieści tysięcy kilometrów to wychodzi dziesięć tysięcy rocznie, czyli to jest naprawdę dużo jeżdżone.
No tak.
Sporo paliwa musiałeś w takim razie przejeździć.
No na to spalanie, które w sumie wychodzi tak z obliczeń, no to spala to tak, no taki dobry ścigacz, no tak sześć osiem litra na sto kilometrów przy takiej no szybszej jeździe.
W dalszej części odcinka zobaczycie, <laughs> jak bardzo nie, nie cichy jest ten sprzęt. Mieścimy się w normach jeszcze, przekraczam, przekraczamy o, o troszeczkę niedużo, bo jest ile?
No tak w cudzysłowie można powiedzieć.
sto dwadzieścia, tak?
No tak, plus minus sto dwadzieścia, bo jak sprawdzaliśmy decybelomierzem, to się skończyła skala.
Czyli rekomendujemy takich modyfikacji nie przeprowadzać, jeśli nie chcecie mieć problemów ze słuchem. Chyba z seryjnego Simsona to mało co zostało w sumie.
No wiele nie zostało, tak się zawsze śmiejemy się z kolegami na jakichś zlotach, że zostało tak, no rama, baki, boczki jedynie z niego, co, co oryginalne.
Przejdźmy teraz może do modyfikacji w takiej kolejności może chronologicznej, w jakim go tuningowałeś, bo rozumiem, że on, jak go kupiłeś, był seryjnym Simsonem.
Chronologicznej? W sensie on był to taki szczur, można powiedzieć, no był taki za-, zapuszczony.
Szczur. Definicja <laughs> słowa szczur.
No, że był zapuszczony, nie był jak, jakoś ładnie odrobiony, był taki typowo pod handel o, o, od handlarza, żeby tylko sprzedać i jak, jak najszybciej się pozbyć i pieniądze zarobić.
Michał bardzo porządnie przeprowadził proces odszczurzania Simsona. Wydaje mi się, że przeprowadził to na naprawdę bardzo wysokim poziomie.
No, proces, tak mówiąc, renowacji zaczął się od no, doszczętnego tego rozebrania na elementy, mówiąc, pojedyncze.
No i zaczęło się od oddania ramy do piaskowania i baku i boczków do kolegi, Olka, pozdrawiam. Później koła po kolei, silnik, to był tylko tak względnie wyczyszczony. No i złożyłem go i silnik był tak i go zakupiłem. No i na tym się pierwszy etap skończył. No i w sumie tam jakiś czas jeździłem, jeździłem, aż w końcu silnik kaput, bo tata mówił, zostaw go, póki jak jeździ, to go nie ma co ruszać.
Tak, to jest zasada złomiarzy, że jak coś już ruszycie, to już się na pewno zepsuje, a trzeba jeździć do końca.
To, to już się sypie. No i następny etap to w sumie jak silnik no, wyzionął ducha, to się zaczął od no, już takiego bardziej tuningu, można powiedzieć. Cylinder sześćdziesiąt na cztery, wał z wypełniaczem, sportowy zapłon i gaźnik z renomowanej firmy. No i zaczęło się tak, że silnik był złożony i to już jeździło szybciej jak oryginalnej pięćdziesiątka, no ale zawsze było to mało, mało. No to wleciał wydech sportowy, tak zwany F I trzydzieści dwa górny wydech, też dawał mocy i wtedy prędkość maksymalna w sumie ze seryjnych tych pięćdziesięciu na godzinę tak do tych siedemdziesięciu wzrosła. To może nie jest jakiś duży przeskok, ale zawsze już było coś jak mówiąc komarek. No i później zaczęło się tak, jak już była większa moc, to, to trzeba było tarczę zaaplikować, żeby to mogło hamować w miarę bezpiecznie, a nie na oryginalnych bębnach, bo oryginalne bębny no takie no, w imię ojca i syna było.
No ale widzę, że właśnie modyfikacja na przykład przedniej tarczy wiąże się z przeróbką też całego koła, bo rozumiem, że trzeba to wszystko przerobić. Jakiś jest tutaj adapter, tak? Który jest zapleciony ze szprychami, więc trzeba całe koło rozbierać.
Tak, tak. Zgadza się, jest cała nowa piasta, ogólnie koła są C N-owe, bo oryginalne koła sprzedałem, które były i zakupiłem już kompletnie nowe koła, żeby też to jakoś miało ręce i nogi, żeby to ładnie wyglądało i się prezentowało na, na różnych zlotach, czy nawet no, dla samego siebie, dla oka, bo to motor się robi dla siebie, a nie dla kogoś.
Za dużo się tu dzieje. Ja przepinam się w takim razie na gimbala, bo ty musisz mi te wszystkie rzeczy pokazać, bo tak jak będziemy stać, to nie będzie ciekawe, żeby widzowie zobaczyli te wszystkie rzeczy, które się tutaj wydarzyły, bo ja jestem naprawdę zachwycony. Michał, może powiedz coś proszę na temat silnika, bo widzę, że tutaj samo zamocowanie wydechu na takich dwóch sprężynkach to chyba nie jest seryjne rozwiązanie. Mm. Natomiast, nie wiem, gaźnik wygląda tak normalnie, chyba raczej głowica również.
Tak, silnik jest zachowany w miarę takim stale oryginalnym, jakby to można rzec. No, w silniku przeszły, no, tak mówiąc, no, trochę gruntowne modyfikacje, a cały remont to się zaczął od, mówiąc, od zgrania kanałów płuczących z cylindrem przy pomocy kolegi Marcina, też pozdrawiam również. No i to z tego względu, żeby polepszyć chłodzenie wewnętrzne silnika i zwiększyć ilość mieszanki w komorze spalania. No i tak mówiąc, był zamontowany wał sportowy z wypełniaczem, skrzynia czterobiegowa oryginalna, tylko że cała nowa, bo stara była no, w stanie agonalnym, kosz sprzęgłowy o dłuższym przełożeniu, zapłon Ducati Energia bezstykowy, Cylinder, tak jak się już mówiłem, sześćdziesiąt na cztery. No, pojemność jest większa, mówiąc o dziesięć centymetrów sześciennych względem oryginału. No i ma dodatkowe dwa kanały płuczące, czyli jest lepsze płukanie komory spalania i całego cylindra. Głowica jest na wzór oryginału, to jest S sześćdziesiąt Tuning o zwiększonym stopniu sprężania, plus moje takie domowe modyfikacje, to na maszynie C N C została splanowana o jedną dziesiątą milimetra, żeby jeszcze bardziej silnik doprężyć, ale to był no, duży problem, bo to było za młodego łebka i człowiek nie obliczył stopnia sprężania i się robiło spalanie stukowe. Trzeba było robić mieszankę, dość, że paliwo z olejem, to jeszcze dziewięć pięć dziewięć osiem, żeby uniknąć, żeby nie wypaliło dziury w tłoku. A wyde...
Bo ważne jest to, że, przepraszam, przerwałem ci, ale Michał tę modyfikację robił sam. Dlatego jest pierwszy w tym odcinku, ponieważ wszyscy, którzy do mnie pisali, to mieli tylko motocykle, które im zrobiła firma i chcieli tylko zaprezentować motocykl, który użytkują, ale zrobiony przez kogoś, a Michał zrobił wszystko sam. I jak sobie poradziłeś z tą mieszanką w takim razie?
No jak, no to tak mówiąc, to była metoda prób i błędów. Wpierw robiło się pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, dziewięć pięć dziewięć osiem. Jak się czuło, że w wyższej partii obrotów mu ciężko trochę jest pod jakieś większe podjazdy, no to się zmniejszało ilość paliwa dziewięć osiem aż do takiego momentu, kiedy znikło spalanie stukowe. Ale w końcu poszedłem po rozum do głowy i trochę zmieniłem, tak mówiąc, fazy otwarcia okien poprzez zastosowanie grubszej uszczelki pod cylinder. Oryginalnie tam wychodzi zero przecinek pięć milimetra grubości, a ja zastosowałem dwie uszczelki i finalnie wychodzi zero przecinek sześć. No i tak mówiąc jedna dziesiąta milimetra, a już tak mówiąc silnik odprężyłem na tyle, że nie ma tego problemu ze spalaniem stukowym w żadnej partii obrotów, no i teraz jest samo dziewięć pięć no z olejem. Wydech, jaki tutaj, tutaj Dominik zwrócił uwagę, jest zamocowany na, na sprężynkach, ponieważ to jest spawak od też dość dużej firmy, co pewnie każdy, co siedzi w tym temacie, zna. No to jest wydech strojony od pojemności, tak na stronie pokazują, od sześćdziesięciu centymetrów sześciennych do osiemdziesięciu pięciu i mocowany jest na flanszy wsuwanej, a żeby on nie zjechał, to temu są te sprężyny, żeby go do-, dociskały do redukcji wydechu.
A ty? Jak dużo już dzisiaj poskrolowałeś po internecie?
Nie zapomniałeś o czymś ważnym? Aby dać subskrypcję na Będę Jechał Szybko? Hylo Racing to wygląda drogo. Czy coś tutaj było grzebane też?
To tylko wygląda drogo. Dostałem od znajomego na zlocie, od Piotrka. Też pozdrawiam. No a Hylo tutaj nie miało nic z tym wspólnego, tylko tyle, co jest naklejka, żeby to fajnie wyglądało.
Powiesz coś na temat gaźnika, bo to też jest trudny temat w takich sprzętach.
No akurat w tematach gaźnika dwusuwa to jest duży wachlarz. Tu akurat jest jeden z tańszych zamienników. Akurat to jest Amal dwadzieścia jeden ze starych lat produkcji, lata dwa tysiące dziesięć, bo nowej produkcji już te gaźniki trochę ciekły, a i tak tu jest trochę naprawiony względem oryginału, bo się rozkręcił na głównej flanszy. No dzięki temu gaźnikowi silnik, tak mówiąc, też lepiej oddycha względem oryginalnego B V F A. No i dysze, główna dysza to jest dziewięćdziesiąt pięć, no bardzo wysoko, jak mówiąc, na tak małą pojemność.
A jakie tu są dysze?
No i dysza wolnych obrotów to jest pięćdziesiąt, bo jak były niższe, to była taka jakby odcinka silnika, że brakowało mu paliwa w górnej partii, a w dolnej partii znowu go też lekko przelewało. I taka była też dodatkowa modyfikacja względem oryginalnej puszki filtra i całego gaźnika. Tutaj, jak możecie zauważyć, jest guma dolotowa z F M I C, ponieważ gaźnik zewnętrzną średnicę ma trzydzieści osiem milimetrów, a w środku ma przepustnicę dwadzieścia jeden i na oryginalnej gumie łączącej puszkę z gaźnikiem no, brakowało mu dużo powietrza i dużo brało paliwa i się robiła odcinka. I ludzie się mnie często pytali, jak zrobiłem tą odcinkę. Powiedziałem, że to jest po prostu błąd konstrukcyjny mojej puszki filtra i tego mojej niewiedzy. Aż w końcu pytałem się znajomych, sam też to trochę, żebym poczytał, poszperałem, no i tak mówiąc, yy, yy, drogą kompromisu wziąłem po prostu kątówkę Dremla i żebym zrobił dziurę w puszce i zrobiłem, żeby to jakoś miało ręce i nogi i w miarę wyglądało i to jeździło. No i spełniło rolę.
Ludzie w Krakowie w sportowych samochodach płacą za to, żeby mieć popsy, a ty je zlikwidowałeś, tak?
No tak, ale przez to bym mógł w sumie cały silnik uszkodzić, bo jak dostaję za, za dużo paliwa, to się robią taki, mówiąc, taka odcinka i to jest trochę no, niewskazane w silniku, bo nie mogę wtedy całej mocy rozwinąć. Jak też tu można zauważyć, tu jest taki mój wymysł i tuning, odpowietrznik skrzyni, skrzyni biegów, bo oryginalnie do silnika wchodzi czterysta pięćdziesiąt mililitrów oleju i przez to małe łożysko skrzyni ma zbyt małe smarowanie. No i oryginalny odpowietrznik został zaklejony silikonem i teraz aktualnie w skrzyni jest osiemset mililitrów oleju, no i dzięki temu trochę przedłużam żywotność łożysk, bo no, mają lepsze smarowania, nie, nie tylko takie natryskowe.
Jaki olej do skrzyni?
Olej siedemdziesiąt pięć W dziewięćdziesiąt, pełny syntetyk.
Skrzynia widzę, że jest czterobiegowa. Dlaczego?
Dlaczego jest skrzynia czterobiegowa? Ponieważ brakowało funduszy, żeby zakupić skrzynię pięciobiegową i też mówiąc ze względów, tak mówiąc, normatywnych, Ten silnik nie miałby siły piątego biegu uciągnąć i żeby się na wyższe partie obrotów wkręcać. No i dlatego postanowiłem, że czwórka zostanie taki kompromis pomiędzy piątką a czwórką. Jedynie co w sumie tutaj zostało zmienione w samej skrzyni biegów, to dłuższy kosz sprzęgła o dłuższym przełożeniu względem oryginalnego S pięćdziesiąt jeden, no i sprzęgło pięciotarczowe, bo na czterotarczowym no tej mocy nie, nie mogło przenieść. Założone jest pięć tarcz z dociskiem jeden sześć i na łożysku oporowym, żeby nie ścinało popychaczy.
Wracamy znowu do parteru, ponieważ w związku z tym, że moc, jaka w tym momencie, jaką generuje Simson, to jest,
Koło dziewięciu koni, tak maksymalnie osiem dziewięć.
to wypadałoby, aby również hamował. I widzę, że tutaj i same hamulce, i koła nie mają nic wspólnego z tym, co tutaj zamontowali Niemcy oryginalnie.
Przednie koło ma mało co wspólnego, jedynie co jest wspólnego to tyle, co jest wzór oryginalnej piasty na wzór piasty S pięćdziesiąt trzy, no i szerokość obręczy, tak, to jest założona tarcza dwieście sześćdziesiąt milimetrów na zacisku dwutłoczkowym, a z tyłu jest oryginalnie bęben hamulcowy, taki jak wychodził oryginalnie, żeby tylko ewentualnie się dohamować, bo i tak głównie hamuje przodem, bo to jest praktycznie siedemdziesiąt procent siły hamowania. No i taka, mówiąc tylko, są akcesoryjne. Zawieszenie jest całe kompletnie nowe, też z renomowanej firmy. Skupiłem, całe zawieszenie jest inne, jest z tłumieniem olejowym, a nie tak jak oryginalnie, że jest sprężyna i tylko z dobiciem olejowym, żeby nie było. Jest, tak mówiąc, można powiedzieć, że zawieszenie progresywne, to co opisuje producent, jest właśnie, to był komplet. Dwie przednie lagi, tarcza hamulcowa, zacisk i pompa hamulcowa. Jest cały komplet kupiony i zamontowany, żeby to miało możliwość wyhamowania z tych, z tej prędkości, którą on osiąga.
Daje radę? Wystarcza?
Spokojnie wystarcza, nawet bym powiedział, że jest nawet aż nadto, bo to jest duża tarcza do tego, co on rozwija swoją prędkość. Tu nawet wystarczyła tarcza dwieście czterdzieści. W sumie same można mu powiedzieć porównanie siły hamowania, jakby hamować dwa razy naraz dwa bębny, a jakby się hamowało tylko całą tarczą, to jest ogromne przybicie. No i plus to, że opona też jest, tak mówiąc, semi-slick, że na asfalcie jak się opona dogrzeje, jest dobrze asfalt też rozgrzany, to idzie spokojnie wyhamować bez żadnego uślizgu koła.
Semi-sliki w sprzęcie, który jeździ około dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, są w porządku, bo tutaj nie jeździmy nim po trzysta jak sportowymi furami, więc chyba da się to kontrolować. Tylne zawieszenie jest jeszcze w jakimś takim pokrowcu. Czy to pełni jakąś funkcję pozaestetyczną?
Nie, nie, to tylko pełni wyłącznie funkcję estetyczną, ponieważ miałem taki swój zamysł w głowie, żeby jak najwięcej chromu zniwelować z tego pojazdu, no bo jakoś mi to nie pasowało do całej kolorystyki i najtańszą opcją było po prostu kupienie skarpet na amortyzatory, żeby chrom zasłonić. Kierownica też jest cała zmieniona względem oryginalnej chromowanej. Dostałem ją w prezencie od kolegi Łukasza. Ze zmian, jakie jest względem oryginału, to jest rozpórka kierownicy, która, mówiąc tak można powiedzieć, zapobiega pęknięciu albo złożeniu się kierownicy podczas stłuczki albo w wypadku. Akcesoryjna pompa hamulcowa, rolgaz o krótszym skoku, a po lewej stronie jest klamka, niełamka do sprzęgła, tak samo jak przy hamulcu. Lusterko dolne, żeby też zachować estetykę, taki minimalny wygląd. Motocykl był cały był lakierowany, bak, boczki, błotniki, jak i cała rama, ponieważ no, stan ich faktyczny nie był zbyt piękny, to powiedziałem, że przemaluję go na swoją jakąś wizję. Wzorowałem się motocyklami z Niemczech, jak robili tuningi optyczne, no i tak, taki kompromis, żeby jak najbardziej był motor, tak mówiąc, w oczy się rzucał, a zaraz w miarę stonowany, to wyszło na żółty i białe błotniki. I tak wiele osób mi mówi, że to był taki strzał w dziesiątkę, ponieważ to jest taki motor nietuzinkowy, to jeszcze w takich kolorach, bo przeważnie jak się spotyka, to zielone, czerwone i błotniki takie czarne były, tak się trochę to gubiło w całej estetyce Simsona. W głowie każdego Simsoniarza jest taka burza kolorów, co tu zmienić, bo to jest taki niekończący się projekt. Teraz się go zacznie, to się nigdy nie kończy, on ma być zawsze stać zepsuty, niejeżdżący, a jak się go naprawi, to tylko się przejedzie kilometr, półtora i znowu do szopy się go wrzuci, żeby stał i gnił na jakieś lepsze czasy, albo jak się wspomni, że takie coś się ma w garażu.
No to ty łamiesz te wszystkie stereotypy, ponieważ ty nim faktycznie jeździsz.
No, dużo jeżdżę, aż czasami się motocykliści dziwią, że na takim, mówiąc, komarku pospolitym można aż bić aż tyle kilometrów. Ja, ja tam czegoś nie wyznaję takiego, że tylko wokół komina się jeździ, a nigdzie dalej. Na te moje warunki, moje chęci, co ja tym jeżdżę, to wydaje mi się, że to i tak dużo nabiło kilometrów pod moją ręką i pod chęciami, które człowiek ma.
Mam już chyba ostatnie pytanie ze swojej strony. Jak z instalacją elektryczną? Czy tutaj jest jakaś nowa wmontowana, czy też jakieś są przeróbki w samej wiązce?
Tak, instalacja jest cała nowa zakupiona, ponieważ oryginalna się nie nadawała, nie nadawała do niczego, ze względów takich, no, że lata swoje miała, wszystko było takie sparciałe, twarde i zakupiłem całą nową instalację. Przy pomocy kolegi Marcina myśmy całą lekko przebudowali pod kierunkowskazy nowe, pod przełącznik świateł i pod cały zapłon, bo jest też inny od oryginału i wychodzi mniej kabli, jest mniej elementów kluczowych do zasilania całej elektryki w tym Simsonie. Więc jest, instalacja jest trochę odelżona względem oryginału, bo odpadł nam prostownik, elba i cewka butelkowa. No i w zamian tego jest tylko jeden cewkomoduł i regulator i akumulator. I to wszystko spełnia rolę tak, jak byłoby pod oryginalną instalację.
Ale instalacja nie jest oryginalna, bo jest...
Jest cała prze, przemodyfikowana. Jedyna w sumie co została oryginalna instalacja to wyjście pod akumulator.
Dlatego ma ładowanie, dlatego zawsze świecą światła i dlatego zawsze odpala.
Tak, tak. No dzięki temu zapłonowi to, tak mówiąc o prawej pokrywie się zapomina, bo raz ustawiony zapłon to się w sumie jeździ i jeździ, dopóki nie braknie paliwa. I
Jakieś rady dla kogoś, kto zmienia, na co zwrócić uwagę?
na co zwrócić uwagę przy zmianie zapłonu, no żeby nie kupić z chińskich stron. Ja zamawiam z jednej strony, może już pewnie ktoś zobaczył jej logotypy, ale
Nie, no kupuję z, z Jackmotors, nie mam nadzieję, że będą naszym partnerem tego odcinka. <laughs>
tam się wszystko się wyposażam i tam są części dobrej jakości, ja nie narzekam, nie miałem nigdy z tym problemów i zawsze jak był jakiś problem z, z wadą części, pisało się i od ręki była pomoc techniczna i nie było z tym problemów, żeby cokolwiek wymienić albo naprawić, albo na reklamację wysłać.
Przejdźmy już do takiego małego podsumowania całego projektu i powiedz teraz to, co interesuje najbardziej wszystkich. Czy warto było?
To są, to jest pojęcie względne, czy warto było. Jeżeli ktoś to chce zrobić pod zarobek, to to się nie opłacało, to jest studnia bez dna, to jest taka świnka skarbonka, do której tylko się pcha pieniądze.
Tak, potwierdzam. Mhm, no.
A jak ktoś po prostu jest pasjonatem, mu się podoba taki, taki sposób wyrażenia siebie poprzez motorki, no to jak najbardziej się opłacało, bo to są niezapomniane chwile, zloty różne, ludzie chwalą albo też negują za jakieś modyfikacje, ale ja tam nie zwracam na zdanie ludzi, bo ważne, żebym ja się z tym dobrze czuł, żeby mi się to podobało, a kosztowo ile to całe wyszło, no jak tak mniej więcej liczyłem, no to tak, no to nie jest, to nie jest żadna taj-, to nie jest żadna tajemnica.
Chcesz powiedzieć? Bo wszystkich to interesuje generalnie, bo to
Mnie finalnie motor z kupnem wyszedł tak, no dwadzieścia tysięcy plus.
dwadzieścia tysięcy złotych za Simsona z rocznika.
osiem sześć.
Więc sami sobie możecie odpowiedzieć pytanie, czy warto, czy nie warto oraz ile to kosztuje. Ale ile frajdy, to tylko ty wiesz chyba.
Zgadza się. Frajda to mówi sama za siebie. Zawsze banan na buzi się pojawia, jak starsze osoby przechodzą koło tego, patrzą, zdjęcie zrobią, pomachają. I to też zawsze robi taka się na sercu taka radocha, że komuś to też się podoba i że to, co się w to włożyło serca, czasu i pieniędzy, to też się innym podoba.
Więc jeśli byśmy mieli to robić w zakładzie albo wszystko zlecać, to ja nie wiem, ile by to musiało wszystko kosztować.
Duże kwoty, bo to trzeba wziąć jeszcze pod uwagę same koszty czyjejś wiedzy, że chciał się tego podjąć i robocizny, to już byśmy mogli przekraczać takie no dużo wyższe kwoty.
Jest naprawdę bardzo ładnie polakierowany. To jest kolor z jakiejś palety czegoś, czy...
Teoretycznie jak dobierałem farbę, to to jest z palety Fiata Cinquecento ponoć, tak było w katalogu, ale ile w tym prawdy nie wiem. Ja tylko powiedziałem, że chcę odcień pomiędzy tym a tym, no i pani tam w mieszalni farb pomieszała jakieś różne odcienie i wyszło to.
Mi bardziej to Meganą R S-em zalatuje.
Bo tak się mieni, tylko czy nie ma brokatu tym. Bo tam były dwa w R S-ie, dwa kolory, taki jeden z brokatem i drugi bez.
Nie, nie, nie. To jest baza i bezbarwny.
Mielibyście ochotę pokazać u mnie jakiś swój projekt, to proszę odzywajcie się, bo chyba fajnie było.
Fajnie.
Jest godzinka za piętnaście, dwunasta. My w sumie tak naprawdę teraz dopiero za chwilkę zaczniemy robić prawdziwy materiał i udamy się w trasę, więc dziękujemy wszystkim za oglądanie i zapraszamy do kolejnych materiałów.